Hej! Jesteś graczem? A może jesteś kolekcjonerem? A może po prostu lubisz gry wideo? Wobec tego ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Powstała inicjatywa dla wszystkich graczy w Unii Europejskiej. Jej celem jest ochrona Twoich praw jako konsumenta. Chcemy, aby wydawcy gier wideo sprzedający gry w Unii Europejskiej zapewnili ich funkcjonalność nawet po zakończeniu jej wsparcia. Nie chcemy, aby gry były zdalnie blokowane bez odpowiednich środków zapewniających ich dalsze funkcjonowanie. Ta akcja nie ma na celu przejęcia własności gier ani prawa do monetyzacji. Chodzi tylko o to, byś mógł cieszyć się swoimi zakupami. Branża gier wideo przyciąga miliardy klientów i jest warta setki miliardów euro. Jednak istnieje praktyka, która niszczy i narusza prawa konsumentów. Wielu wydawców sprzedaje gry, które wymagają połączenia z internetem. Gdy wsparcie dla gry kończy się, często tracisz dostęp do swojego zakupu. A to narusza Twoje prawa jako konsumenta. Ta praktyka okrada Cię z Twojego zakupu i niszczy unikalne dzieła kreatywne. To tak jakby zniszczyć film lub muzykę, którą kochasz. Sam jestem graczem, a gry wideo to część naszej kultury. Jako konsumenci potrzebujemy lepszej ochrony. Obecne przepisy nie chronią wystarczająco konsumentów przed tą praktyką. Chcemy, aby Unia Europejska zareagowała i zapewniła lepszą ochronę. Stanowi o tym artykuł 17 ustęp 1 Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej, który mówi: nikt nie może być pozbawiony swojej własności, chyba że w interesie publicznym za słusznym odszkodowaniem. Praktyka zdalnego blokowania gier pozbawia cię twojej własności i dostępu do produktów, za które przecież zapłaciłeś. Chcemy i żądamy zmian. Ta inicjatywa dąży do rozwiązania tego problemu i zapewnienia, że gry wideo pozostaną funkcjonalne nawet po zakończeniu wsparcia przez jej wydawców. Dołącz dziś do walki o lepszą ochronę konsumentów. Wspólnie możemy sprawić, że gry wideo będą nadal dostępne i grywalne dla nas wszystkich. A teraz scrolluj dalej.